Proszę.
Jeśli już nie ma pan prawa. Chciałem odpowiadać,
Nie wiem, bo... Proszę bardzo.
bo były pytania, chciałbym też odpowiedzieć. Tak na marginesie chciałbym zacząć od tego, że panie radny Zwoliński, że Bodziacki to nie jest ścierka, żeby sobie usta wycierać. Bardzo się dziwię, że pan przyjmuje złe nawyki pań dziennikarek, chociażby jednej z telewizji.
Ale co ja powiedziałem?
To proszę sobie przypomnieć, co pan powiedział. Proszę
Nazwisko, tak? O Boże, przepraszam.
Państwa,
Proszę o spokój.
jesteśmy w punkcie powołania doraźnej komisji do spraw nazw ulic, placów będących drogami publicznymi, wewnętrznymi oraz wznoszenia pomników w Lubartowie. I przykro mi to powiedzieć, ale to pan przewodniczący w takim kierunku poprowadził dyskusję i jest to dla mnie ewidentne, że jedyną motywacją w tej chwili tej inicjatywy powołania komisji doraźnej jest zablokowanie inicjatywy mieszkańców w sprawie tego konkretnego pomnika, tej konkretnej propozycji pochodzącej od mieszkańców. I spodziewam się, że na najbliższej sesji pojawi się wniosek o zdjęcie punktu dotyczącego właśnie tego pomnika z obrad najbliższej sesji. Bo to dla mnie ewidentnie przebija, że Państwo zainicjowaliście po to, żeby zablokować tą inicjatywę mieszkańców. Nie będę powtarzał, bo część z panów radnych pewne argumenty, które ja też podzielam, wypowiedziała. Ja chciałbym powiedzieć, panie przewodniczący, że nie ma żadnego pełnomocnika mojego do spraw budowy pomnika w kontekście Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. W ramach dokumentacji, budżetu, przepraszam, ubiegłorocznego i środków na dokumentację ogłosiłem przetarg, wybraliśmy wykonawcę na dokończenie rewitalizacji rynku, bo ta działka została pozostawiona w takim stanie, jakim ona jest. Wybraliśmy wykonawcę modernizacji, czy wykonania dokumentacji, przepraszam, modernizacji tego placu i osoba, która pojawia się w Państwa wypowiedziach, jest kierownikiem po stronie wykonawców, który ma za zadanie uzgodnić pewne rozwiązania techniczne z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków. Ale jest to wykonawca opracowania dokumentacji na modernizację placu jako tej działki, więc nie ma żadnego pełnomocnika do spraw budowy pomnika.
Chciałbym powiedzieć, że proszę Państwa, jeśli chodzi też o ten plac. Plac ma przeznaczenie, to dzięki Państwa inicjatywie, dwufunkcyjność, a mianowicie może być to plac zieleni, czy zieleń publiczna, bo tak to w symbolach jest nazywany, ale również usługi komercyjne. I tam Państwo podnosicie, że nie można pobudować budowli, bo fontanna to czy mała architektura tylko. Można fabrykę na tym zbudować, a nie można postawić małej budowli, jaką jest pomnik. Nie do końca chciałbym się zgodzić z Państwa wypowiedziami, że w tym kontekście, że 20 lat to można było coś zrobić, nie mieliście nic. No dzisiaj zostało wskazane miejsce przy Zdroju, w okolicy Gracji i banku. Czy to nie jest teren miasta od dawna? Państwo wskazujecie jedną z lokalizacji, tam można było przez ostatnie lata uhonorować chociażby Armię Krajową.
No to jest dzisiaj
I nie jest też zgodne z prawdą, że wniosek o upamiętnienie Armii Krajowej pojawił się w 2011 roku. Wniosek, ja to cytowałem na sesji, która się niestety nie odbyła, ze strony żołnierzy Armii Krajowej, czy Związku Żołnierzy Armii Krajowej, został złożony w 2008 roku i nic się z nim nie stało. Więc pan burmistrz Zwoliński niech tak nie podkreśla, że ma tylu członków rodziny w Armii Krajowej i nie miał żadnej możliwości działania. Mógł. Na wniosek z 2008 roku pan mógł zareagować. I też chciałbym, proszę Państwa, powiedzieć, że napisy, które zostały tutaj zaproponowane przez inicjatorów, to są napisy głównie wypracowane przez żołnierzy Armii Krajowej środowiska Lubartowskiego, oddziału Lubartowskiego i zarządu 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej w Lublinie. Więc my, którzy chcemy uczcić ich, mamy dyskontować to, co oni zaproponowali, co ustalili, chyba nie wypada. I jedną taką uwagę, bo od wielu, wielu momentach słyszę to od Państwa. Na siłę próbujecie tutaj wkomponować, ja na to nie zasłużyłem. Na siłę próbujecie wkomponować moją osobę jako burmistrza w inicjatywę mieszkańców. Tam nie ma działania, żadnego działania ze strony burmistrza miasta Lubartów i Państwo próbujecie to na siłę, nie wiem, po to, żeby pomniejszyć inicjatywę mieszkańców? Ja na takie zasługi nie zasłużyłem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.